Czy wiesz, jakie są oznaki uwalniania emocji? Często na sesji pojawia się ziewanie. To tak naprawdę układ nerwowy się odpręża. Ciarki, uczucie zimna, prądy to objaw krążącej energii. Senność to nic innego jak regulowanie układu nerwowego. Uczucie ciepła, zimna, czasami odbijanie się, to wszystko uwalnianie blokad. Dlaczego? Bo metoda EFT, przy której opukujemy meridiany, to równocześnie uwalniamy zablokowane emocje z ciała. Zapraszam Cię, używaj jak najczęściej 9 punktów na twarzy i ciele, przywołując swój problem, a zobaczysz w krótkim czasie, jak pięknie Twoja energia przywraca się, pojawia się harmonia, spokój i radość. Wypróbuj EFT i uwolnij zablokowane emocje.